Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj tym razem odcinek z nowego miejsca. Jestem już po przeprowadzce, wszystko mam już ułożone, komputer oraz cały sprzęt rozstawiony, tak więc nie zostało nic innego, jak wam nagrać pierwszy film, że tak powiem, w nowym roku i będzie to y, film o tematyce y, odnośnie moich maszyn. Z tego, co się dorobiłem, jakie maszyny mam, jakie mam narzędzia i tak dalej. Tak więc nie czekając, od razu przejdziemy sobie od, że tak powiem, zaplecza. I mamy tak o, mamy kultywator. Ten kultywator ma pięć przecinek sześć metra szerokości roboczej. Bardzo fajny kultywator, jak za swoją cenę. Oczywiście mamy teraz modyfikację i wybór tych kultywatorów jest też znacznie lepszy. Natomiast to był pierwszy taki lepszy kultywator w grze, który był z, że tak powiem, o niskiej cenie, natomiast też z, z, nie z niezbyt dużym zapotrzebowaniem na moc, a z naprawdę sporą, że tak powiem, szerokością roboczą, więc no był to, że tak powiem, wybór, który zaważył na tym wszystkim nad zakupem tego kultywatora. Fajnie się nim pracowało, fajnie się nim pracuje i na pewno jeszcze trochę u mnie na gospodarce pobędzie. Drugi, czy to są, że tak powiem, brona talerzowa. Ta brona talerzowa troszkę już u mnie, że tak powiem, podziałała. Ma ona dokładnie sześć metrów roboczych i ta brona talerzowa jest już bezpośrednio z modyfikacji. Bardzo fajnie, tak jak mówię, też się nią pracuje. Bardzo fajnie jest, że tak powiem, zrobiona. Wszystko działa, nie ma żadnych jakichś takich błędów podczas, no, podczas samej pracy, ale no i też cenowo naprawdę świetnie. Więc cieszę się, że te modyfikacje, że tak powiem, zaczęły dochodzić. Kosiarka od Samasza, dokładnie X T trzysta dziewięćdziesiąt i to jest chyba, jak się nie mylę, kosiarka, która jest bezpośrednio w grze. Tylko sobie szybciutko zobaczę. Tak. I ta kosiarka jest bezpośrednio w grze. Ma ona trzy przecinek dziewięć metra szerokości roboczej. Podstawowa kosiarka na razie mi wystarcza do koszenia trawy, do robienia tych kontraktów, czy jeżeli tam sobie zakupię jakieś swoje, jakieś mniejsze łąki, to też ta kosiarka na pewno mi w jakiś sposób na początku ułatwi. Później jak planuję sobie, <clears throat> już tutaj mniej więcej tor ułożyłem, planuję sobie z tych pól od siedemdziesiąt siedem do osiemdziesiąt dwa, od siedemdziesiąt sześć do sześćdziesiąt dziewięć oraz od sześćdziesiąt do sześćdziesiąt osiem porobić sobie duże łąki. Też tutaj te pole pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem zrobić jako łąkę i też pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć też zrobić tutaj jako po prostu łąki. Nie ukrywajmy, no ten teren akurat fajny, ale jeżeli chodzi o jakąś taką pracę bardziej, yy, yy, jeżeli chodzi o zboża, to chcę się skupić na tych polach, co mam tutaj. Przede wszystkim, a tutaj takie właśnie pola zielonkowe chcę mieć, no ale to w takich dalszych planach. Dobra, przechodzimy dalej. Wał uprawny. Jest to wał też bezpośrednio w grze, dwanaście metrów szerokości roboczej. Bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że teraz już mamy modyfikację.
którą sobie przejdziemy, gdzie mamy wał o szerokości dziewięć i pół metra roboczych i koszcie zaledwie dwanaście tysięcy pięćset dolarów. I powoli się zastanawiam, czy faktycznie nie sprzedać tego wału, bo jest on duży, i nie zakupić tego. Szerokość roboczą i tak ma sporą, a zobaczcie, ile tak naprawdę przy sprzedaży tego wału i tak jeszcze bym zarobił, yy, jeszcze bym na spokojnie sporo zarobił, nawet kupując ten wał. Więc tak mówię, dwanaście tysięcy pięćset euro, a czterdzieści tysięcy pięćset euro, no to jest spora różnica. Dlatego fajnie, że już się pierwsze takie modyfikacje pojawiły. Podstawowa przyczepa od Rudolfa, dwadzieścia jeden tysięcy litrów pojemności. Yy, ona posłuży mi, coś czuję, przez, można powiedzieć, większą część tego mojego zapisu, bo ja osobiście jestem zwolennikiem właśnie takich e, przyczep, niekoniecznie tych większych. Ale czy możliwe, że po jakimś czasie też sobie pójdziemy w coś większego, może coś marki Claasa, ewentualnie Fliegela, coś, że tak powiem, było jeszcze większego. Natomiast tak jak mówię, no dla mnie te przyczepy właśnie takie klasyczne, klasycznej budowy to nazwijmy, to właśnie, a przepraszam, ona ma osiemnaście i pół tysiąca metrów sześciennych. To ja tam powiedziałem głupotę. No. Ale gdzieś tutaj było. O, to jest dziewiętnaście sześć, ale to jest Bartnera, a też jest spoko. No i to jest przedłużona Bartnera. No to mówię, ewentualnie taką jeszcze przedłużoną sobie dokupić, żeby to, że tak powiem, było konfiguracja. Mhm. dziewiętnaście sześć. Czyli nie zmienimy sobie tu nic za bardzo. No, ale tak mówię, no przejść między, że tak powiem, tym. Tutaj tego da się jeszcze na spokojnie powiększyć. Można dać mu nadstawkę i ma trzydzieści cztery metry sześcienne pojemności, więc to już jest naprawdę sporo. Nawet jak na moje potrzeby obecnie. Dlatego na razie zostaję przy tym Rudolfie. Możliwe, że później właśnie przejdę sobie do tego Bartnera, ewentualnie tego Bartnera yy, powiększonego. Ale to tylko, że wtedy tak czy siak ten Rudolf mniejszy zostaje. Jeżeli chodzi o przyczepy, no i oczywiście później są modyfikacje, co nie? Yy, jak to możemy sobie, że tak powiem, dalej po, pociągnąć całą naszą rozrywkę. Ale tak jak mówię, dopóki, że tak powiem, nie, nie zwiększy mi się zapotrzebowanie na większą e, przyczepę, na ten, na, że tak powiem, moje zbiory, no to nic takiego większego nie będę miał. Podstawowa prasa od Kuhna, ona też pójdzie niedługo do wymiany, ponieważ po zainstalowaniu modyfikacji, zaraz wam pokażę, prasy rolujące, mam prasę, e, prasę od Claasa, Rolanta za trzydzieści pięć tysięcy e, euro. Ona robi dla mnie takie same, że tak powiem, e, nie tyle co snopki, co bele siana, co właśnie ten Kuhn. Tylko że właśnie różnica w cenie. Sprzedawając tą, jeszcze zarobię e, przy kupnie, że tak powiem, od tej, od, że tak powiem, tej prasy od Claasa, a ma ona mniejsze, mniejszą zapotrzebowanie na moc. Może ja tak naprawdę produkuję wszystko to samo, nawet waga ich jest w miarę podobna. Ale tak jak mówię, no cena, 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 jeszcze raz cena, więc na pewno ten Claas się pojawi niedługo i możliwe, że przy kolejnym jakimś filmie już nie zobaczycie tego Claasa, tego Kuhna oraz tego wału, tylko będzie nowe, nowe, że tak powiem, maszyny. Siewnik od Kuhna, on też będzie szedł do wymiany, głównie dlatego, że ja go kupywałem, jak był, można powiedzieć, taki średni, znaczy wystarczający jak na moje wtedy potrzeby na samym początku przy zmianie traktora, ponieważ zaraz po tym, jak rozpocząłem całą moją rozgrywkę tutaj, to miałem siewnik właśnie ten od Nordstena. I na, od, te, od siewnik od Nordstena troszkę mi posłużył, troszkę tym siewnikiem posiałem. Potem przeszłem właśnie na y, siewnik Kuna, po tym jak zmieniłem sobie ciągnik z Zetora Crystala na właśnie y, Valtrę. Teraz mam, teraz Valtrę wymieniłem na John Deere'a i planuję właśnie przejść sobie na kolejny, że tak powiem, system siewnikowy, czyli to jest czterech metrów na ten sześciometrowy. Zobaczmy nawet różnicę na cenę. Ten jest oczywiście siewnik ciągany, więc my go nie podnosimy, więc obciążnik z przodu yy, nie musi być aż taki duży. Tutaj ten siewnik naprawdę sporo waży, nawet jak się do niego wsypie ziarno, a i przy okazji potrzebuje więcej koni, ze względu na to, że ma tą bronę mechaniczną jeszcze z przodu. Ten siewnik ma po prostu kultywator. On, ten kultywator u niego z przodu wszystko robi, to można powiedzieć brony talerzowe. I też ma więcej, większą pojemność. Jest dwa metry szerszy i ma większą pojemność, jeżeli chodzi o zbiornik na ziarno. Też nie wiem, czy tutaj, <clears throat> tak, tutaj możemy sobie dzięki temu też po, oczywiście powiększać te, o tutaj bardzo fajnie ten wygląda, tak nowocześnie mi się wydaje. Tak, ten wygląda tak nowocześnie, mamy jeszcze dodatkowy zbiornik na ziarno, ale bardziej mi chodzi o to, że zamontować sobie zbiornik powiększony na ziarno oraz zbiornik na nawóz, czyli to miałbym wtedy naprawdę całkiem spoko, całkiem fajny wybór. Mógłbym jednocześnie robić dwie, dwie prace naraz. Więc też mam, że tak powiem, tyle do parzenia. I to jest sto trzydzieści tysięcy euro. Aktualnie, no, przy moich zarobkach, jak wejdę sobie na kontrakty, no to to jest kwestia pięciu dni, jak sobie przykładowo powożę znowu trochę drzewa, tak jak to robiłem tutaj w okresie zimowym na moim zapisie, co naprawdę sporej, sporej, że tak powiem, kwoty się dorobiłem. Więc tak, mamy już trzecią maszynę, która tak naprawdę będzie niedługo zmieniona. Klasyczny opryskiwacz. Nie jest on, że tak powiem, yy, szczególny, bo jest ze mną od początku, jak yy, pojawiła się Valtra. Jest to, naj, że tak powiem, chyba najmniejszy opryskiwacz w grze. Yy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. Nie, to najmniejszy będzie ten Rau do właśnie Fendta, a ten ma dwadzieścia cztery metry szerokości roboczej. Ale nie mam zamiaru go zmieniać, bo naprawdę jest w porządku. Na pewno posłuży mi przez jeszcze, że tak powiem, kupę, kupę lat. Header do mojego nowego kombajna John Deere'a. Ten header ma, jak się nie mylę, dwadzieścia pięć stóp szerokości roboczej. Przepraszam, nie, nie na zapis. Przejdziemy sobie. Header do zbóż. I teraz tak. John Deere. Tego, co ja posiadam. Gdzie to jest ten? O, siedem przecinek sześć metra szerokości roboczej. No i tak mówię. Fajny, że tak powiem, troszkę większy od tego case'a, co miałem wcześniej, tego podstawowego, oraz też sam kombajn, od razu do niego przejdziemy. Wygląda troszkę inaczej. Znaczy wygląda inaczej, no jest zdecydowanie inny, nowocześniejszy, no i też ma większy pojemnik, yy, znaczy pojemnik, zbiornik na ziarno. Yy, gdzie jest ten, o nie, tutaj, troszkę wyżej, kombajny.
O, dziesięć tysięcy litrów pojemności na ziarno ma. W porównaniu do tego Massey Fergusona, przepraszam, nie Case'a, Massey Fergusona co najwcześniej, to jest dwa tysiące litrów e, więcej, natomiast u niego header miał sześć metrów roboczych, czyli ja troszkę zyskuję, aż tak powiem nie był jakiś tak szczególnie drogi. Oczywiście już teraz pojawił się ten Axial Flow, który jest jeszcze tańszy, natomiast wcześniej tego Axial Flow nie było, zakupiłem tego John Deere'a, no i przy tym John Deere sobie na spokojnie zostanę. No, dobra. Tyle było, jeżeli chodzi o kombajn. Kolejna maszyna. Są kolejne trzy maszyny mam tutaj, czyli Zetor Proxima H S sto. On służy mi głównie właśnie do sadzenia marchwi. E, takie prace będzie wykonywał głównie związane z warzywami. Nic do nic, że tak powiem, ni, ni, żadnego innego zajęcia go nie przewiduję. Głównie właśnie te warzywa, warzywa, jeszcze raz warzywa. Sadzenie oraz zbiór, bo te maszyny tam wymagają, yy, nie wymagają aż tak wielkich mocy, więc można sobie fajnie popracować. No i oczywiście rozrzutnik nawozu od Amazona trzy tysiące dwieście litrów pojemności, <clears throat> czterdzieści dwa metry szerokości roboczej, więc dosyć konkretny sprzęt za niskie pieniądze. Jest oczywiście mój młyn, jest ziarno, są kurki i teraz tak. Tutaj mamy maszynę przygotowującą pole do sadzenia warzyw. W tym, w tym wypadku to było do marchewki używałem. Tak mam zasiane na polach. Mamy oczywiście też chwastownik, chwastownik o szerokości roboczej dwanaście przecinek cztery metra oraz jest nasz John Deere sześć R. I teraz tak, jeżeli chodzi o John Deere'a, to pojawiła się, pojawiły się kilka modyfikacji, też nieoficjalnych, które mam. I mam przykładowo taki John Deere sześć R w wersji Large Frame, czyli to jest duża rama. On jest odrobinkę większy od tego, co mam teraz, natomiast ma też odrobinkę więcej, że tak powiem, tej mocy. I to też jest opcja do przemyślenia, lub też pójście w stronę, można powiedzieć, albo Claasa. Claas też, że tak powiem, był ściągnięty przeze mnie z modyfikacji na King's Modzie, bo on ma aż, oj, się naklikałem. Dobra. Ma on w konfiguracji za dwieście tysięcy euro ma dwieście dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. To jest naprawdę sporo. I to jest już taki dosyć spory, że tak powiem, traktor. Naprawdę fajny potencjał ma w sobie, którego fajnie będzie wykorzystać. Lub też po prostu skoczyć na Fendta. <clears throat> Tak, Fendta siedemset dwadzieścia osiem, który ma trzysta trzy koni mechanicznych, ale to już jest dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące pięćset euro. Więc no powiem wam szczerze, za jakieś takie, nie wiem, kilka, kilkanaście odcinków, już taka większa maszyna o większej mocy na pewno się przyda, biorąc pod uwagę, że też areał na pewno będę teraz cały czas zwiększał. Na razie na tym John Deere, który mam teraz, planuję sobie powiększyć areał, docelowo wam pokażę. Planuję sobie zakupić jeszcze pola czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia jeden oraz się przerzucić na te pola od trzydzieści pięć po siedem, czyli można powiedzieć cały ten duży kwadrat. I sobie z tych wszystkich pól porobić sobie popro-, e, część tych pól zostawić taka, jaka jest, ewentualnie sobie połączyć dwa, trzy pola w jakieś takie większe.
że tak powiem, ewentualnie zostawię sobie pola właśnie te przy samej farmie na jakieś takie sadzenie warzyw, a te pola dalsze właśnie na jakieś takie sadzenie typowo zbóż. I to jest, że tak powiem, taki cały mój plan na właśnie te pola. Jak to wszystko tam można będzie fajnie połączyć. Ale dobra, przechodzimy sobie dalej do maszyn. Mam dwa pługi. <clears throat> Jeden dwa i pół metra szerokości roboczej, Agromasza, i drugi trzy przecinek dziewięć metra szerokości roboczej, się mylę, albo cztery przecinek jeden. Już kurde, nie pamiętam, jak go powiem. cztery przecinek dwa. No to widzicie, cztery przecinek dwa metry szerokości roboczej, natomiast on na razie jest przeze mnie niewykorzystywany, no bo jest za duży jak na tego John Deere'a. To i tak ten pług Agromasza i tak jest dosyć, że tak powiem, spory, dosyć mocno yy, ciąży na tym moim traktorze. <clears throat> Dobra, teraz wracając do takich rzeczy, które są upiększeniem. Yy, no to przede wszystkim, a właśnie, rzeczy, które są upiększeniem. Dorzuciłem sobie, można powiedzieć, yy, bramę, dorzuciłem sobie żywopłot, dorzuciłem sobie lampy i dorzuciłem sobie drugi panel, że tak powiem, paneli słonecznych. Więc ten przydział dochód z dodatkowych, że tak powiem, środków, typu właśnie z energii odnawialnej, jest u mnie większy. Hmm. Oczywiście tak więcej nic nie zmieniałem. <clears throat> Wszystko jest dalej po staremu. Jeżeli chodzi, tak mówię, o ten areał, to będę go zwiększał. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, no to też będą przeze mnie jakoś dodatkowo modyfikowane. A, ciekawostka. Wykorzystując, że tak powiem, ile tam, sześć tysięcy z mojego zasobu, zasadziłem dwadzieścia sztuk sosny zwyczajnej. Kurde, z tego co widziałem, ona rośnie około dwudziestu miesięcy, czyli jak na e, moją grę, no to powinna rosnąć około półtorej roku. Więc po półtorej roku planuję to fajnie zebrać, dosyć sporo, że tak powiem, z tych drzew sobie też zarobimy, więc taki, można powiedzieć, to jest zabezpieczenie finansowe. To sobie będzie rosło, tego nikt i tak nikt nie ruszy, ewentualnie jeszcze sobie tutaj posieję. I tak naprawdę w momencie, jak będę zbierał tą marchew, którą mam teraz z zoną, stwierdzę, że po prostu od razu będę ją sprzedawał bez żadnego, że tak powiem, przerabiania, bo nie mam, że tak powiem, czasu na to, ani środków, żeby to wszystko przerabiać, a chcę z tej marchwi zarobić jak najwięcej, tym bardziej, że zainwestowanie w siew tej marchwi kosztowało mnie niewiele, a sam zysk z tej marchwi będzie naprawdę ogromny. <clears throat> Więc to jest takie e, cały mój plan. No i tak mniej więcej wyglądają moje maszyny. Tego się dorobiłem. Wiele rzeczy to jest naprawdę nowych w porównaniu do tego, co miałem na samym początku. Bo na samym początku to miałem, od razu wam pokażę. Jeżeli chodzi o ciągniki średnie, to miałem, począwszy, pierwszy zbiór miałem od, gdzie jest ten Zetor? Od Zetora Fortery, w, mającego sto trzydzieści sześć koni mechanicznych. On się okazał na te maszyny, które tutaj są w standardzie, <clears throat> jeszcze nie było modyfikacji, za słaby. Więc się przesiadłem na Zetora Crystala z mocą stu siedemdziesięciu jeden koni mechanicznych i dopiero od Zetora Crystala, można było powiedzieć, zacząłem sobie taką większą e, zabawę z tym wszystkim.
Między innymi był kultywator Knosza trzymetrowy. Co tutaj jeszcze dalej było? No, ten kultywator Knosza trzymetrowy używałem. Kurde, tego Amazona chciałem używać, ale on był dla mnie jak na razie, jak na początek gry trochę za duży. Bo ja zawsze pilnuję się tak, żeby ten y, różnica między mocą traktora a maszyną była około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu konna. Tak, żeby ten traktor na spokojnie miał y, spory zasób, y, spory zapas tej mocy dla siebie. Nie wiem, mam to jakoś tak jeszcze z, można powiedzieć, normalnego życia, gdzie faktycznie dobierasz sprzęt do traktora, który nie jest równy, nie kupisz, załóżmy, do takiego krest, Zetora, pługu, który ma cztery metry szerokości roboczej, no bo on go nie uciągnie, on się zacznie mielić w miejscu. Tylko kupujesz mu pług, który ma tam, nie wiem, z dwa metry szerokości roboczej, tak? Czy nawet mój znajomy ma dwa przecinek trzy metra szerokości roboczej, największy do Zetora, ale też ten Zetor, no ciężko sobie już z tym pługiem radzić, dosyć mocno oporowo leci wtedy, można powiedzieć tak od mema. Yy, tak samo siewniki, czy rozrzutniki nawozu, czy jakieś takie inne pierdółki. No, przykładowo sam głupi chwastownik, tak? No to sam chwastownik to miałem tylko sześć metrów szerokości roboczej. No, ale to mówię, tak to było na początku, teraz zarabiamy pieniążków znacznie więcej. Jak sami widzicie, jest u mnie ósmego kwietnia, już, że tak powiem, wiosna w pełni i, że tak powiem, w kolejnym filmie, który pojawi się, planuję wypuścić go planowo, czyli w środę o godzinie szesnastej. Będzie coś właśnie związanego już e, może ze zbiorem marchwi, może z jakimiś jeszcze kontraktami. Bo na pewno teraz albo kolejny film, albo, znaczy albo kolejny film, albo następny, czyli tak do dwóch, do dwóch odcinków do przodu, czyli albo środa, albo niedziela będę wam pokazywał, jak wygląda właśnie ten zbiór tej marchwi, jak to wszystko, jak to wszystko funkcjonuje, jak to wszystko będzie fajnie można tam porobić. Oczywiście ten zbiór będzie prowadzony małymi maszynami, więc pokażę wam na filmie tak do dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu minut zbiór oraz grę multiplayer, no bo niestety pracować z pracownikiem mógłbym, natomiast chcę popracować sobie z, z kolegą. Mam nadzieję, że on odpowie, mam nadzieję, że będzie dostępny. On mi pomoże, powiedział, że nie ma z tym żadnego problemu, żebyśmy sobie cały dzień nawet spędzili na tym, żeby sobie tą u mnie marchew zebrać. I że tak powiem, będzie to wszystko on składował albo od razu wywoził i sprzedawał. Ale tak jak mówię, zobaczymy, ustali się ewentualnie, tak jak jest jeszcze opcja, że wszystko zawiezie sobie na właśnie e, magazyn do tego. Skup zboża wschód. E, kurde, gdzie to jest? Można sobie, można sobie wynająć pociąg i sobie bezpośrednio na pociąg to wszystko załadować. Tylko tak jak mówię, kwestia jest tego, że sama marchew przy, na Erlengradzie jest za sto dwadzieścia dziewięć euro, więc też całkiem, całkiem spoko. Ja wiem, że oczywiście przerobiona marchewka na sam... E, czekajcie, to jest konserwowa na K.
Konserwowa, konserwowa. Albo nawet marchew konserwowa. O jest. Marchew konserwowa. Ja wiem, że marchew konserwowa już jest zdecydowanie droższa, ale tak mówię, no kwestia jest tego, żeby to przerabiać. No ale fakt faktem jeszcze kilka miesięcy do zbioru, więc pewnie kasa się, kasa się odłoży. Pola, że tak powiem, albo miejsca. W sumie jest, jest miejsce, żeby zrobić ten składzik na marchew. Pole numer dwadzieścia jeden. Płaskie i tanie. Więc y, ewentualnie jeszcze pole numer pięćdziesiąt osiem albo pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem. Zawsze jest też pole pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć. Mówię, są takie mniejsze pola, które można na spokojnie, y, z których można na spokojnie zrobić po prostu taki schowek na warzywa, coś takiego można powiedzieć, ale to mówię, to się okaże wszystko w przyszłości, co i jak będzie, jak to ułożymy. Dobra, ja wam w tym momencie dzisiaj dziękuję za uwagę. Prezentacja moich maszyn była. W kolejnym filmie, tak jak mówię, skupimy się albo na kontraktach, albo już na zbioru, zbiorze marchwi, bo teraz mam naprawdę sporo czasu wolnego i mogę, że tak powiem, spokojnie go poświęcić na to, żeby coś tam z wami sobie pograć, coś tam z wami sobie porobić na swojej farmie. Dobra, tak mówię. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i spokojnej niedzieli.